Dzień dobry. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. To jest pierwsza nasza wigilia, pierwsza moja w tej roli, więc wybaczcie Państwo, że będę troszeczkę stremowany. E, niestety, powiem tak, pogoda nam nie dopisała w tym roku, bo myślałem, że będzie śnieg i w ogóle będziemy mieć taką bardzo, bardzo świąteczną atmosferę. Ale z drugiej strony powiem, że jako prezydent cieszę się, bo ta pogoda pozwoli nam na przykład przejść jakoś bezproblemowo w kwestię odśnieżania chodników. Więc w każdej, w każdej sytuacji w tej chwili jako prezydent naszego miasta widzę i plusy, i minusy. Ja ze swojej strony wraz z małżonką moją, z Natalią, chciałem Państwu życzyć przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt spędzonych z rodziną, bo tak na końcu to ta rodzina, e, to w moim przypadku akurat najbardziej odczuwa nieobecność taty w domu, ale tak naprawdę jest ona najważniejsza. I życzę Państwu, żebyście z tymi rodzinami mogli spędzić ten czas, żebyście razem cieszyli się, żeby smutki odeszły w niepamięć, żebyśmy podeszli do tego nowego roku jako roku pełnego wyzwań, oczekiwań, które zrealizujemy. I żeby problemy nam nie pojawiały się, a się rozwiązywały. I życzę Państwu również takiego wewnętrznego spokoju. Spokoju w, w pracy, w podejmowaniu decyzji i w działaniu po to, żebyśmy wszyscy razem wspólnie zbudowali taką pozytywną przyszłość naszego miasta. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu za to, że przyszliście. Jest mi bardzo miło. E, mamy już te, w tych namiotach, których Państwo widzicie za nami, co też jest ważne, bo już jeden z rannych mi to akurat pan Adam zwraca uwagę, że jest, jest jedzenie, które znika, ale jest na bieżąco dokładane, więc tak jak nie ma w tym momencie, to za chwilę będzie. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego i miło spędzonych świąt z rodziną. Z rodziną. Dziękuję.
Dziękujemy za obecność radosnych i ciekawych świąt.